Cześć, witajcie, jestem Leśny, a to jest czwarty odcinek bodajże z Shakes and Fidget z serwera trzydziestego pierwszego i może od razu sprostowanie, czemu nie było tyle odcinków. Otóż były święta, było wolne, po prostu nie miałem czasu nagrywać, bo nie było mnie w domu na początku. Później chciałem się zabrać za nagranie czegoś, to internetu nie miałem przez dwa dni i dopiero teraz znalazłem czas, żeby powrócić do tego nagrywania. I ogólnie u mnie w tej chwili jest bieda, ponieważ mam zero grzybków, mm, nie mam nieśmiertelki, ranking drastycznie spadł na sto pięćdziesiątą dziewiątą pozycję i zmieniłem gildię z zielonego na Redemptions. W sumie zielone już nie istnieje przez jakieś tam, nie wiem, chyba dostali bana za coś tam, ale nie wiem, o co chodziło. Ale zmieniłem, y, tą gildię na Redemptions już wcześniej ze względu na atmosferę. Była mniej ogólnie napięte wszystko. Teraz, y, mamy wypad w sumie do innej gildii na lochy, pomoc w lochach, więc jest mało ten osób. Ci jeszcze dojdą później po, po tej, tej wyprawie. I ogólnie zielonych już nie ma, zostali tylko legendarni z tej teraz. W sumie już nikt nie ma z, legendar-, z legendarnymi co rywalizować. Jak widzicie. O. Mają największe levele na tym serwerze. Najmniejszy to jest setny, gdzie ja mam dziewięć sześć, ale to jest spowodowane ogólnie tym, że prze-, od tygodnia tak no nie robię trzech pasków. Dwa dni teraz robiłem po jednym pasku, dwa dni nie miałem internetu. Może napiszę od razu, że nagrywam. Nagrywam. Pozdrawiam wszystkich. Co, może kogoś zaatakujemy? Ogólnie piszcie, czy byście chcieli takie zwykłe odcinki bez grzybów, czy w ogóle jest sens to nagrywać. Bo, bo nie wiem. Nie wiem, czy nagrywać takie odcinki bez grzybków, bo w sumie to będzie trochę zamulanie. Ale to już od was zależy. W sumie niedługo i tak będę musiał kilka tam grzybków kupić, żeby ogarnąć te trzy paski, to coś tam lepszego może nagram. Nieśmiertelkę będę musiał kupić. Ten klaserek mam osiemdziesiąt cztery czterdzieści jeden. Nie chce mi się go bić, szczerze, nie chce mi się. Już tu bardziej gram dla fanu niż dla rankingu. Poczekamy na S trzydzieści dwa, to może się coś ogarnie. E, lochy, lochy, lochy.
Odblokowałem już osiem lochów. Dzisiaj padły mi do ósmych kluczyk. I ogólnie na dziewięćdziesiątym którymś levelu dostałem dopiero klucz do szóstych lochów, kiedy na do siódmych lochów miałem na osiemdziesiątym którymś. To jest taka zagadka, że po prostu... Dobra, może nam się uda, może nie. No, nie udało się. I ogólnie, co ja chci- jeszcze chciałem powiedzieć? Eee, chciałem jeszcze powiedzieć, że będzie na moim kanale jeszcze inna seria z gry Drakensang Online. Będę tam z kolegami grał, żeby... No po prostu zaczynam w tamtą grę grać i nie chcę, żeby na kanale były takie pustki, bo z Shakesa będę teraz mniej nagrywał, bo po prostu nie ma co, zero grzybków, teraz nie miałem czasu, no i co mam tu nagrywać? Jedne lożki, jedna ręka i see you. No jeszcze ogólnie mam ten, tą wiedźmę w gabinecie magii. W sumie ja tu chyba może z jeden temek wrzuciłem, nakrycia głowy nie mam. Nie będę kupywał, nawet nie mam jak kupić. Kibelek będzie od setnego levela już niedługo. Może jutro kupię grzybki, to wam coś ciekawszego nagram, a, a tak piszcie w komentarzach, czy byście chcieli częściej odcinki, ale niektóre odcinki będą polegały po prostu no, na tym, tak jak teraz będą po prostu, że wbiję, pokażę wam co i jak, jak co się u mnie dzieje, zrobię tam arenkę, lochy i tyle z tego będzie, bo, bo nie mam jak lepszych nagrywać. A więc co, to by było na tyle i do nas widzimy się niedługo pewnie w Drakensangu lub w Shakesie. To na razie.